Witajcie kochani, dobry wieczór, w sobotni wieczór. Mam nadzieję, że macie się dobrze, że wszystko jest w porządku i że codziennie trwacie w społeczności z Panem Bogiem, że macie codziennie czas na Słowo Boże, na modlitwę. Jeśli nie, to zadbajcie o to, niech to będzie realne rzeczywiście, niech Boże Słowo i Boża obecność przemienia nasze życie w tym takim trudnym, szalonym, zwariowanym, dziwnym, dziwnym czasie, dziwnym świecie, w którym przyszło nam żyć. Kochani, dzisiaj będę mówić tylko do członków Kościoła w Kole, Kościoła Bożego w Chrystusie, naszego Kościoła. Jeżeli nie jesteś członkiem naszego Kościoła, jeżeli jesteś z jakiegoś innego Kościoła, gdzieś z Polski, bo też takie osoby słuchają, to bardzo proszę. No, nie chcę powiedzieć, że <laughs> chcę, żebyś wyłączył, ale będę mówić o takich rzeczach, które są zwyczajem i chcę, żeby były zwyczajem naszego Kościoła, więc jeżeli w twoim Kościele jest jakiś inny zwyczaj, trzymaj się zwyczaju swojego Kościoła, ewentualnie rozmawiaj o tym z pastorem, ale bądź posłuszny temu, co twój Kościół w tym obszarze, o którym będę dzisiaj mówić, jest przekonany i co robi. Więc bardzo proszę cię, jeśli chciałbyś coś zmieniać, to lepiej wyłącz tę transmisję i obejrzyj sobie w niedzielę jutro nabożeństwo o 11, a potem w poniedziałek o 19:30 spotkanie dla dzieci, a we wtorek być może dalszy ciąg nauczania o przybytku. Więc to jest dla osób z naszego Kościoła. Jeżeli jesteś katolikiem, to, co będę mówić, może być też dla ciebie dziwne, więc czytaj Słowo Boże, czytaj Pismo Święte. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania i zechcesz, żebyśmy spróbowali na nie odpowiedzieć, to po prostu napisz do nas. Więc do kolan. Mówię do kolan, nie do swoich kolan, które tutaj sobie klepię, ale do kolan, do osób, które czują się związane z Kościołem w Kole. Chcę kolejny raz powiedzieć coś o Wieczerzy Pańskiej. Wiecie, nie wiem, jak długo czekają nas te obostrzenia wszystkie związane z COVID-19, ale chcę wam powiedzieć, że chyba przestaję być optymistą, że te obostrzenia jakoś szybko się skończą. Co znaczy, że nie wiemy, kiedy spotkamy się wszyscy razem na wspólnym nabożeństwie. Może to być naprawdę za długie miesiące. I to jest trudne dla nas. To rodzi wyzwanie jakieś, bo jesteśmy Kościołem, mamy się spotykać, jesteśmy powołani do tego, żeby być razem. Spotykamy się oczywiście w małych grupach.
Ale brakuje nam tego dużego, centralnego spotkania. Więc musisz być przygotowany, że to może jeszcze długo potrwa. Z drugiej strony ta sytuacja jest dobra, bo ona zmusza nas i wierzę, że Pan Bóg chce to wykorzystać, to zamknięcie w domach do tego, żebyśmy my przenieśli Kościół do domu i realnie też żyli z Nim, odcięci od tego tlenu, którym były nabożeństwa dla wielu osób. Więc z jednej strony to jest ciężki czas, z drugiej strony może być bardzo błogosławiony i bardzo może nas rozwijać i rozciągać. Więc staramy się oczywiście jakoś połączyć te ograniczenia z naszą potrzebą bycia razem, więc są te codzienne transmisje, są małe grupy, które właściwie niemal każdego dnia się odbywają, są nabożeństwa w jakiejś grupie około 20 osób, więc możesz w tym wszystkim powinieneś i zachęcam cię, żebyś w tym wszystkim uczestniczył. Ale może brakować jednego elementu naszego wspólnotowego życia, który kultywowaliśmy, <laughs> każdej niedzieli, a mianowicie sprawowania Wieczerzy Pańskiej. I pozwólcie, że najpierw kilka słów o tym, jak ona jest ważna, jak ważne jest uczestnictwo w wieczerzy. I mam nadzieję, że czujecie to samo, co ja, że nie chodzi o jakiś religijny zwyczaj, że nie chodzi o jakiś rytuał, że po prostu jest nabożeństwo w niedzielę, zawsze centralnym punktem, w całym centralnym czasie tego nabożeństwa mamy wieczerzę, więc tam się błogosławimy, tam sobie łykniesz kieliszkę wina i zjesz kawałeczek macy. No naprawdę nie chodzi o to. Wierzymy, że jest w tym życie. Oczywiście nie wierzymy, że jest jakieś przeistoczenie chleba i wina w prawdziwe ciało i prawdziwą krew Pana Jezusa. Nie muszę tego wam tłumaczyć. Natomiast wierzę, że kiedy jesteśmy połączeni w społeczności z Chrystusem, kiedy jesteśmy połączeni w społeczności z Duchem Świętym, to ten zwyczaj, nazwijmy go rytuał, on przynosi duchowe wzmocnienie, przynosi życie. I my robimy to w relacji, w społeczności z Nim. A więc wieczerza jest bardzo ważna. Pierwszy list do Koryntian. Nie mam dzisiaj wersetów na planszy, nie zdążyłem zrobić, więc słuchajcie uważnie. Albo, oj, <clears throat> muszę, przepraszam, połknąć coś. Reszta kawy zużyłem na przygotowanie tego tematu, tamtą część, której już nie ma. Okej, a więc pierwszy list do Koryntian, 10 rozdział od 16 wiersza, apostoł Paweł mówi coś takiego. Czy kielich duchowych dóbr, za który jesteśmy tak wdzięczni, nie oznacza udziału we krwi Chrystusa? Posłuchajcie uważnie. Czy kielich duchowych dóbr, za który jesteśmy tak wdzięczni, nie oznacza udziału we krwi Chrystusa? Czy chleb, który łamiemy, nie oznacza udziału w Jego ciele? Ponieważ jest jeden chleb, my choć liczni stanowimy jedno ciało, wszyscy bowiem bierzemy cząstkę pochodzącą z jednego chleba.
Przyjrzyjcie się Izraelowi jako ludowi. Ci, którzy spożywają ofiary, stają się uczestnikami ołtarza. Oczywiście jest pewien kontekst, dla którego Paweł pisze te rzeczy. To jest ten dylemat, czy wierzący ludzie mogą korzystać z ołtarza pogańskich świątyń. Ale poza tym kontekstem Paweł też zdradza tutaj pewne niezwykle ważne tajemnice dla duchowego życia. A więc zobaczcie, kielich duchowych dóbr. Więc kiedy podnosisz kielich z winem, to ogłaszasz duchowe dobra nad swoim życiem i wierzę, że w szczególny sposób korzystasz z nich. To samo jest z chlebem, który jest obrazem złamanego ciała Chrystusa. I w końcu Paweł mówi, zobaczcie, ci kapłani, którzy składali ofiary na ołtarzu, oni korzystali z tego ołtarza. I to jest też obraz, to jest też cień tych rzeczy, których my dzisiaj robimy. Kiedy my podchodzimy do ołtarza, to korzystamy z jego mocy, z jego błogosławieństwa, z jego dóbr. Kiedy spożywasz chleb, kiedy spożywasz wino, to korzystasz właśnie, stajesz się uczestnikiem ołtarza, stajesz się uczestnikiem tych dóbr, które przychodzą dzięki temu, co Pan Jezus zrobił na krzyżu Golgoty. A więc jeszcze raz chcę powiedzieć, że to jest bardzo ważna rzecz. To nie jest rytuał, to nie jest tylko symbol, to nie jest tylko jakieś przypomnienie sobie rzeczy, ale to jest, wierzę, że to jest duchowa, duchowa rzecz, która buduje naszego wewnętrznego człowieka. Za każdym razem, kiedy spotykamy się tutaj, teraz w tym czasie na naszych nabożeństwach, w takiej tej grupie około 20 osób, spożywamy dalej, spożywamy oczywiście wieczerzę pańską, spożywamy to nie robimy tego na wizji już więcej, dlatego że z pewnych względów nie chcę tłumaczyć, ale zachęcam was do tego, żebyście wyrobili to w domach. Zobaczcie, to był pierwszy zwyczaj, to był zwyczaj pierwszego kościoła w Jerozolimie. Oni spotykali się po domach, łamiąc chleb. Zresztą większa część życia kościoła wtedy odbywała się właśnie w domu. A więc ta sytuacja też jakby troszkę przymusiła nas do powrotu do trochę może właściwego modelu Kościoła, że Kościół tak naprawdę jest w domu. Kościół to dom. My tradycyjnie przyzwyczailiśmy się do tego, że tę wieczerzę, ceremonię, nazwijmy to wielkie słowo ceremonię, ale tę wieczerzę sprawują, wprowadzają nas starsi Kościoła, starsi zboru. Ale słuchajcie, gdzie Słowo Boże mówi, kto ma to robić i jak ma to robić? Tak naprawdę ze strony Bożego Słowa niewiele wiemy poza tym, że mamy ją spożywać. A więc przenieśmy wieczerzę do domów. Niech w naszych domach płynie z niej życie dla nas i dla naszych rodzin.
Zobaczcie, gdzie Pan Bóg nakazywał świętowanie Paschy, bo przecież ta pierwsza wieczerza to była właśnie wieczerza paschalna, kiedy Jezus spotkał się ze swoimi uczniami tuż przed swoją śmiercią. Zobaczcie, gdzie Pan Bóg nakazał spożywanie Paschy. Wiecie, to nie było spotkanie w świątyni, ale ta pierwsza paschalna wieczerza, ona miała odbywać się w domach. I gospodarz domu, ojciec rodziny był odpowiedzialny za przeprowadzenie jej, za zorganizowanie jej. Wierzę, że tak samo powinno być z wieczerzą pańską. Dlaczego mamy z tym problem w domach? O, widzę dwa takie główne powody. Pierwszy jest bardzo prosty. Mamy pewną tradycję i czujemy się niewygodnie, kiedy musimy poza tradycję wyjść. A więc tradycję trzeba weryfikować z Bożym Słowem, czy ona jest zgodna z Bożym Słowem. Nasze tradycje nie są złe, ale czasami musimy powiedzieć, że trzeba coś w naszych tradycjach zmienić, żeby poddać się prawdzie Bożego Słowa. Więc zweryfikujmy tradycję z Bożym Słowem. Druga rzecz, która może tak przynosić problem w organizowaniu wieczerzy w domu, to jest brak prawdziwej duchowej wspólnoty w naszych rodzinach, brak prawdziwej wspólnoty w domu i wtedy bardzo trudno jest zebrać wszystkich i modlić się i podnieść kielich i chleb. I wiecie, troszkę tak bywa, że w naszych domach każdy sobie rzepkę skrobie, to znaczy gdzieś tam każdy ma swój kącik, ma swoją komorę, gdzie czyta Słowo Boże, gdzie modli się i to jest bardzo dobre, konieczne i potrzebne każdego dnia, ale też musimy być razem w tym. Więc potrzeba troszkę odwagi i zachęcam cię, jeśli do tej pory nie prowadziłeś takiego wspólnotowego spotkania rodziny jako Kościoła, to wieczerza właśnie jest świetnym momentem, świetnym miejscem na to. Musimy mieć odwagę, żeby to zmieniać, dlatego że nasze domy muszą być wypełnione Bożym światłem. Kościół musi zawędrować do domu. Nie każdy oddzielnie tylko, ale powinniśmy mieć też czas razem. Wierzę, że to jest niezwykle ważne dla rodziny, to niezwykle umacnia rodzinę, to niezwykle przynosi życie dla całej rodziny. Nasze domy muszą być wypełnione Bożym światłem, kiedy wokół jest ciemno. A więc wieczerza, czytanie słowa, wspólna modlitwa powinna być też częścią naszego domowego życia. Dobrze, kilka praktycznych myśli, żeby nie przedłużać. Jeśli będziecie mieć pytania do tej części, do tego, co powiedziałem, po prostu odezwijcie się. Kilka praktycznych myśli. Kto może spożywać wieczerzę? Oczywiście wieczerzę mogą spożywać osoby, które są narodzone na nowo, które mają pewność zbawienia, które oddały swoje życie Chrystusowi, które zaprosiły Jezusa do swojego serca. Dla pewnego porządku ustaliliśmy w Kościele, że wieczerzę przyjmują osoby, które to nowonarodzenie potwierdziły chrztem Ale generalnie chodzi o to, że wieczerzę mogą spożywać osoby, które są narodzone na nowo. I mówię o tym, bo to może rodzić pytanie, co z naszymi dziećmi, kiedy w domach mamy spożywać wieczerzę, czy one powinny przystępować do niej, czy nie. Jestem przekonany, że odpowiedzialność za to biorą rodzice. Jeszcze raz, odpowiedzialność za to bierzecie wy, rodzice. Więc jeśli twoje dziecko jest na tyle świadome, tak, więc jest już w takim wieku, że może to zrozumieć, w jaki sposób człowiek może zostać zbawiony. I jeżeli twoje dziecko przyjęło zbawienie, jeżeli twoje dziecko narodziło się na nowo, zaprosiło Jezusa do swojego serca, oddało Jemu swoje życie, jest zbawione, ups, zapomniałem wyłączyć telefonu, jest zbawione i wierzę, że jako takie może przystępować do wieczerzy. A nawet nie tylko może, ale powinno ją przyjmować, dlatego że z wieczerzy płynie życie. Tak? Oczywiście dziecko musi rozumieć, czym wieczerza jest, więc jeżeli nie wie, jeszcze tego nie rozumie, powinieneś opowiedzieć, wprowadzić je w prawdę Bożego Słowa na temat wieczerzy, ale to się należy dziecku. Oczywiście my mamy jako rodzice trochę ten problem, że no tak, no nasze dziecko przyjęło Pana Jezusa, no wierzę, że ono jest zbawione, narodzone na nowo, ale jakoś to tak nie wygląda, bo ciągle jest takie niegrzeczne i nam się wydaje, że może nie ma owocu. Więc kochany tato i mamo, spójrz na swoje życie. Tak? Czy twoje nowe narodzenie spowodowało, że wszystko cudownie się zmieniło i ty jesteś już doskonały w swojej świętości i nie popełniasz żadnych grzechów? Mam wątpliwości. A więc jeżeli tak surowo patrzymy na nasze dzieci, to spójrzmy surowo na swoje życie i okaże się, że dziecko też jest w procesie przemiany. Tak? Okej. Muszę znaleźć swoje notatki, gdzie ja jestem teraz. <laughs> A więc jeśli dziecko nie jest narodzone na nowo, zapraszaj do wieczerzy w tym sensie, żeby przyglądało się i też widziało to, w jaki sposób to robimy i też nauczaj, mów swoim dzieciom, co w tym czasie robisz. A więc jeszcze raz, wieczerza pańska jest dla osób, które przyjęły zbawienie z rąk Chrystusa, które narodziły się na nowo. Okej, tyle o dzieciach. Jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie dzieci, piszcie, dzwońcie, pytajcie. Jeśli chodzi o samą organizację, myślę, że nie mamy tu wielkiego problemu z tym. Po prostu przygotuj wino, przygotuj chleb, to może być maca kupiona w Kauflandzie, to może być też słodki chleb, to nie ma wielkiego, wielkiego znaczenia. Ważniejsze jest dla nas duchowe znaczenie niż sposób, w jaki wieczerzę spożywamy. Dobrze jest czytać wtedy Boże Słowo, fragmenty, które o tym mówią, i na pewno dobrze jest przypominać w modlitwie, czy przypominać sobie Błogosławieństwa, które płyną z ofiary Jezusa na krzyżu Golgoty. Jego przebaczenie, które czyni święta krew Jezusa, uleczenie, które przynosi złamane ciało i tak dalej, i tak dalej. A więc dobrze jest to przypomnieć, dlatego żebyśmy byli świadomi, w czym my uczestniczymy i jakie błogosławieństwo możemy przyjąć. Więc uważam, że gospodarz domu, ojciec albo ktoś wyznaczony po prostu podnosi chleb, podnosi kielich i błogosławi Boga Ojca za dzieło Jego Syna Jezusa Chrystusa, dziękując za to, co On uczynił, a później po prostu spożywamy chleb i wino. Oczywiście, jeśli dziecko bierze udział w tym, to warto się zastanowić, czy nie lepiej dać sok zamiast wina. Tak samo jeśli masz problem z alkoholem i nie czujesz się w pełni wolny, obawiasz się, że smak wina może cię pociągnąć do grzechu, do upadku, no to po prostu użyj soku. Możemy też dla dzieci po prostu zamoczyć chleb w kielichu z winem i podać w taki sposób. My w naszym domu, znaczy teraz jak mamy już spotkania kościoła, to bierzemy udział w wieczerzy razem z wami tutaj, ale też w domu robimy to czasem po nabożeństwie niedzielnym, czyli po obejrzeniu tej transmisji o 11 zbieramy się razem i mamy właśnie chleb i wino, mamy wieczerzę pańską. Najbardziej lubię, kiedy mamy wieczerzę w piątki wieczorem przed samą kolacją, więc siadamy do kolacji. Ze względu na nasze zajęte życie to nie zawsze się udaje, ale piątki bywają takie, że siadamy wspólnie do kolacji i przed nią spożywamy wieczerzę pańską, modląc się razem i później mamy czas przy stole wszyscy razem i to jest bardzo ważne i zachęcam was, żeby w taki sposób, sugeruję, żeby tak praktykować wieczerzę, że właśnie może przed kolacją wspólną, przed wspólnym posiłkiem, ale róbmy to regularnie, rób to raz w tygodniu, może częściej, ale róbmy to regularnie. Dobrze, więc sugeruję, żeby robić to w niedzielę po nabożeństwie, kiedy oglądacie transmisję z całą rodziną. Tak jak mówię, my nie robimy już na wizji wieczerzy, po prostu robimy ją po nagrywaniu nabożeństwa, więc sugeruję, żebyście tak zrobili. Z całą rodziną spotkajcie się przy stole, rozlej w małe kielichy wino, weź chleb, pobłogosław chleb, pobłogosław Boga za chleb. Nie chcę teraz wchodzić w to, czy błogosławimy chleb, czy błogosławimy Boga, ale pobłogosław Boga za chleb, pobłogosław Boga za wino, podziękuj za dobre rzeczy, błogosławieństwo, za ten kielich pełen duchowych dóbr, za ten chleb pełen duchowych dóbr i spożywajmy. Już na koniec zupełnie jeszcze chcę przeczytać znany wam fragment z pierwszego listu do Koryntian 11 rozdziału od 23 wiersza. Ja bowiem Przejąłem od Pana to, co wam też przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb, złożył dziękczynienie, złamał i oznajmił: to jest moje ciało za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie, gdy było po wieczerzy, wziął kielich i oświadczył: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi, to czyńcie, ilekroć pijecie na moją pamiątkę. Gdyż ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia. Ogłaszajmy Boże dzieło zbawienia w naszym domu. Ogłaszajmy śmierć Pana w naszym domu. Róbmy to regularnie. Pozwólmy, żeby duchowe życie płynęło przez wieczerzę do wszystkich członków naszej rodziny. Zachęcam was bardzo do tego. Zrób to jutro. Jutro w niedzielę, kiedy skończy się transmisja, przygotuj się wcześniej i spożyj wieczerzę ze swoją rodziną i rób to regularnie. Zobaczysz, jak wielkie błogosławieństwo będzie z tego płynąć dla każdej rodziny. A ja już się żegnam z wami. Niech Pan Bóg was błogosławi. Do zobaczenia jutro o 11:00 i później od poniedziałku w kolejnych transmisjach. Trzymajcie się. Jeszcze jedno, jeżeli jeszcze nie wypełniliście ankiety, proszę, proszę zróbcie to. Ona jest na grupie naszej facebookowej. Odszukajcie ją i proszę zróbcie to, dlatego że ona bardzo pomoże w przygotowywaniu kolejnych transmisji. Niech Bóg was błogosławi. Do zobaczenia. Pa, pa.